No to witajcie, 18:26. Chyba czas najwyższy, żeby znaleźć miejsce na nocleg. Tak ono się będzie nam dzisiaj prezentowało. Tutaj auto, tutaj przyczepa, tam jest jakiś kamperek i auto, tutaj też i jeszcze jakaś fajna osobóweczka. Tam gdzieś do góry chyba jakiś nawet toj-toj, ale z tego co widziałem informacje, to wszystkie są zawsze zamykane na kłódkę. Tak to się tutaj prezentuje. Parking jest bezpłatny. Wołkowyja, nie wiem czy mówiłem, jeśli nie, to tak nazywa się właśnie ta miejscowość nad jeziorem Solińskim, tylko już tak bardziej za Polańczykiem. Tam co prawda na wjeździe jest informacja, że jest parking, że jest droga bez wyjazdu i jest niby zakaz biwakowania, ale nie jest to taki typowy znak zakaz biwakowania czy jakiś podpis, tylko ktoś sobie stworzył i powiesił taki znak. Gdzieś tam w opisach na tych wszystkich aplikacjach można domniemywać, że kiedyś tutaj była wypożyczalnia sprzętu wodnego i pewnie może jakiś, nie wiem, płatny parking i stąd wzięła się ta informacja, żeby ludzie po prostu za darmochę tutaj nie przebywali. Ale wszyscy, co tutaj znowu nocowali, opisują, że nigdy nie było żadnych problemów. Więc i my sprawdzimy, czy takich owych problemów mieć nie będziemy. A teraz zabiorę Was jeszcze na pobliską plażę, bo taka ponoć tutaj jest zielona plaża, tak się nazywa. Zobaczymy, jak się prezentuje okiem kamery. Taki fajny klimacik, ale widać, że tutaj nie jest taki, nazwijmy to, bardzo popularny czy rozrywkowy, tylko taka czysta polanka, czysta natura, żeby pewnie przyjechać, chwilę pobyć tutaj nad Jeziorem Solińskim i ruszać dalej. U nas będzie tak samo, bo jutro się stąd zabierzemy i będziemy już szukać takiej typowej miejscówki pod nasze górskie wyprawy. Miejmy nadzieję, że uda się takową znaleźć, bo jest tutaj z tym trochę problemu już w samym Parku Narodowym. Z tego, co na razie czytamy, to albo trzeba płacić za te parkingi leśne, albo trzeba po prostu brać prywatne parkingi, które bez żadnych udogodnień potrafią kosztować 100 zł za dobę. No chcielibyśmy tego uniknąć. Takie też jest nasze gdzieś tam w głowie podróżowanie, żeby jednak za te parkingi nie płacić. Zobaczymy, czy tutaj w Bieszczadach też tak się uda. Jak na razie się udaje. Więc jeśli jesteście ciekawi, czy nam się to uda, to bądźcie razem z nami. A teraz już szybko zbieram się na plażę i Wam ją pokazuję.
Tak prezentuje się plaża. No nie jest to takie typowe miejsce, jeśli chodzi o pływanie czy też odpoczywanie nad jeziorem, akurat jeśli chodzi o to miejsce, tylko bardziej dla wędkarzy. Tutaj na pewno każdy znajdzie coś miłego. Tam przy zaporze widzieliście te wielkie okazy, naprawdę ogromne. Tutaj rozmawiałem przed chwileczką właśnie z chłopakami, też nie jeden raz fajne okazy można wyrwać. Oczywiście trzeba sobie najpierw miejsce przygotować, odpowiednio zanęcić, ale i tak takie kilowe ryby bez takiego zanęcania można tutaj trafić. No więc jeśli lubicie wędkować, to myślę, że nad Jezioro Solińskie mogę Was zaprosić. Przez te 70 lat, bo mniej więcej tyle lat temu powstało w ogóle to jezioro, kiedy zatopili też wiele okolicznych miejscowości, no to pewnie ta rybka tutaj mogła spokojnie się wyhodować, więc zapraszamy. Dzień dobry moi kochani, 11:30 już na zegarach, ale dzisiaj od 8 ja już na nogach. Polataliśmy dronem, za chwilę zobaczycie z tego ujęcia. Wtedy nie było tak pięknego słońca jak teraz, tylko było pochmurne niebo. No ale cóż, nie zawsze da się trafić. Chciałem to wszystko wcześniej pozałatwiać, bo wiedziałem, że mamy dużo zamówień, które też trzeba przygotować, wszystkie papiery obrobić, no i wysłać do Was. To się na szczęście udało w miarę sprawnie, tak bym to nazwał, no bo o 11:30 mamy wszystko załatwione. Teraz już głowa jest pusta, zostaliście tylko Wy, żebym nie zapomniał nagrywać dla Was materiału. No i jedziemy. Godzina 20 pokazuje nawigacja, obstawiamy nawet około 2. Będzie przystanek jeszcze na pewno w sklepie, bo chcemy zrobić już takie większe zapasy, bo tak jak wiecie, jedziemy teraz już do miejsca, które będzie docelowym miejscem naszych wyjść w góry. I jeszcze zobaczymy, czy zaczniemy od źródła Sanu, czy zaczniemy od Tarnicy. Tutaj cały czas jeszcze trwają dyskusje, co będzie dla nas lepszym rozwiązaniem, bo nie wiemy, czy nie pojedziemy potem od drugiej strony jeszcze i zrobimy taką pętlę. Wszystko oczywiście będzie na tym kanale, więc o tym się nie martwcie. Jeśli chodzi o tą miejscówkę, którą oczywiście znajdziecie na naszej mapie, to możemy ją gorąco i serdecznie polecić. Ten znak o zakazie biwakowania to jest taki, wiecie, ktoś ręcznie namalował, może po prostu nie lubią tutaj turystów, ale przyjeżdżają tutaj kampery, przyjeżdżają tutaj przyczepy, przyjeżdżają tutaj ludzie, którzy po prostu rozbijają sobie namioty. Są to i to je otwarte, w miarę czyste, są jak widzicie kosze na śmieci, są ławeczki, jest miejsce, żeby gdzieś tam się schować w cieniu, jest miejsce, żeby połowić ryby, więc nie pozostaje mi nic innego jak tutaj w rejon Bieszczad na darmowy parking nad Jeziorem Solińskim Was zaprosić. A Wy ruszajcie teraz z nami i zobaczmy, jak mija nam ta droga, bo jest bardzo górzysta, a Dacia mogłaby mieć troszeczkę więcej tych koni. Już wiemy, że na pewno w takie bardzo wysokie góry zapędzać się nie będziemy, bo po prostu nie dalibyśmy rady. Ale zobaczcie, czy damy radę na tej trasie.
Jeszcze 2 kilometry zostało nam do parkingu docelowego, chociaż nie wiemy, jak on wygląda. Może się okazać, że nie będzie docelowym. Tam, jak widzicie, stoi sobie nasza platynka i złotko. A my teraz idziemy tutaj zobaczyć, bo był znak, że jest jakaś zagroda żubrów, więc zmierzamy zobaczyć, jak to wygląda. Nie wiemy nawet, czy blisko, czy daleko. Zaraz damy Wam o tym znać.
Fly so high, I'm hypnotized.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see.
Nie wiem, czy na GoPro dobrze to widać, ale są duże żuberki, takie trzy malutkie, jeden troszeczkę większy. Jakoś tak dziwnie sapią. Tak. No i tak wygląda to ich miejsce. Jakiś strumyczek wody. No i wszystko, jak widzicie, ogrodzone. Wejście do tego miejsca jest bezpłatne, więc jeśli macie ochotę zobaczyć żubry, to tutaj zapraszamy. A jeśli chcielibyście tutaj trafić, to zagroda pokazowa żubrów i to jest miejscowość Muczne. Zresztą do tej miejscowości właśnie teraz będziemy już zmierzać. Te 2 kilometry pokażemy Wam, jak wygląda też dojazd. Tutaj próbujemy dla Was uchwycić slow motion błyskawicy. Nie wiemy, czy się uda, ale próbujemy, bo błyska naprawdę bardzo, bardzo mocno. Idzie jakaś gigantyczna burza. Pokażę Wam, gdzie udało się zaparkować. To jest ten parking. W Mucznej jest, mamy to. Widzę, że mamy to ujęcie. Ja też widziałem, jak tam błysło. Tak sobie zaparkowaliśmy. Tu stoi też mnóstwo innych samochodów. Wyjechałem spod drzewa, bo boję się, że tutaj się zacznie za chwilę taki mały Armagedon. Już zobaczcie, jak wiatr zaczyna dmuchać. Są ogólnie dwie burze obok nas, one się łączą w tej chwili, więc tutaj powstanie jakaś totalnie odjazdowa burza. No i co mogę jeszcze o tym parkingu powiedzieć? Jest bezpłatny, bardzo blisko też do tych żubrów, na pewno można przejść się na spacer, jeśli ktoś ma ochotę, ale można też stąd zrobić sobie wypad choćby na Tarnicę. Jest tutaj za chwilę żółty szlak i potem niebieski, jeśli ktoś miałby ochotę. My się jeszcze zastanawiamy, bo chcielibyśmy Tarnicę obejść takim kołem. Pokażę Wam to później na mapie. I się zastanawiamy, ale prawdopodobnie tutaj zostawimy przyczepę i stąd zrobimy sobie miejsce wypadowe do źródła Sanu. Później objedziemy dookoła, żeby właśnie zrobić tą pętlę, bo stąd gdybyśmy chcieli zrobić pętlę, patrzyliśmy, to jest około 8 godzin drogi, plus jeszcze powrót jakieś 4, łącznie wyszłoby z 12. Uważam za za dużo, nawet na nasze możliwości. Z górami trzeba naprawdę, wiecie, po tych zimowych eskapadach naszych mamy nauczkę. No więc co? Pozostaje mi tylko teraz pokazać Wam, co szykują dla nas Bieszczady, jaka burza przyjdzie i co tutaj będzie wyczyniała. No to moi drodzy, burza, a nawet dwie przyszły praktycznie w jednym momencie.
Ale widać, że dopiero pomalutku, pomalutku się rozkręca, błyska, grzmi. Jak będzie coś ciekawego, to ładnie Wam to na timelapsie pokażemy.
We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep.
No to witajcie jeszcze na zakończenie tego odcinka. Zabierzemy Was na małą wycieczkę. To taka rozgrzewka przed jutrem. Postanowiliśmy, że najpierw zaczniemy od właśnie źródła Sanu. Tam będzie nasza pierwsza taka dłuższa wyprawa, 3,5 godziny do 4 maksymalnie. A my teraz zmierzamy na wieżę widokową. Nie wiem, czy widzicie. Chyba teraz będziecie widzieć. 25 minut. Tyle niby potrzebujemy czasu, ale ostre wejście do góry. No więc zapraszamy Was na małe co nieco, a potem pokażemy Wam, jak tutaj Muczna wygląda z tej właśnie wieży. Jesteśmy gdzieś w połowie drogi. Trasa, powiedzmy, że średnio wymagająca. Są trochę większe podejścia, trochę mniejsze. Ślisko to na pewno, dużo błota, bo to jest taka naprawdę dzika ścieżka, jeśli chodzi o to wejście. Na tą wieżę widokową można wejść też inną trasą, zdecydowanie lżejszą, ale ta zajmuje nie 1,5, a 6 kilometrów. My wybraliśmy tą krótszą, bo też nie mamy aż tyle czasu, żeby tak chodzić, bo na jutro, tak jak już Wam mówiłem, planujemy coś dłuższego i to zobaczycie w kolejnym odcinku. A teraz zobaczcie sobie, jak tutaj prezentuje się ta ścieżka. Jeszcze jakaś 15 minut i powinniśmy być na wieży widokowej. No i faktycznie po 25 minutach jesteśmy już na szczycie, ale zanim zabierzemy Was na tą górę, chcemy tam wejść tak mniej więcej jak będzie już zachód słońca, może będą genialne wtedy widoki, taką mamy nadzieję. Pójdziemy tutaj jeszcze kolejne jakieś 1,5-2 kilometry do leśniczówki. Było już leśniczówka, ona została spalona. Tam jest taka no, smutna nasza historia. 76 osób zamordowanych przez ukraińskich nacjonalistów w dawnych czasach. Idziemy to miejsce zobaczyć, więc będziemy sobie szli, tak można powiedzieć, po grani, ale jej za bardzo nie widać, bo wszędzie tutaj mamy jakiś las, błota i takie inne rzeczy. Tak to wygląda. No i tam dojdziemy, pokażemy Wam, co tam jest i wrócimy tutaj na wieżę, bo właśnie schodzący mówili, że warto, więc bądźcie razem z nami. No i dotarliśmy na miejsce Pierwsze, można powiedzieć, docelowe. Tutaj taki pomnik właśnie ku pamięci 74, tam chyba mówiłem 76, więc przepraszam, 74 Polaków w sierpniu 1944 roku. Tutaj jakieś stowarzyszenie zostawiło kwiaty i znicze. Tutaj też jakieś piękne drzewka. Zaraz jeszcze pokażę Wam pozostałości po tych leśniczówkach i domach, które tutaj się znajdowały, a potem zrobimy taki szybki przeskok i zobaczycie już widok z tej pięknej wieży widokowej. No, nagrywam Wam na gorąco. Wszedłem za jednym zamachem. Widok obłędny. Naprawdę, jeśli tu będziecie, to gorąco i serdecznie polecam, bo jest przegenialnie. Tutaj też jest mapa, widać, gdzie w danym miejscu patrzycie, więc też bardzo fajnie opisane. Tam wszędzie, gdzie teraz jest kamera, mamy już Ukrainę, a tutaj mamy już Polskę. Możecie sobie zobaczyć obok czereśnia, chatka puchatka, tam w oddali. Tak to wszystko się prezentuje. A tam widać naszą przyczepkę. Tutaj, gdzie ty jesteś, tu jest nasza przyczepka. Widać nasz domek. Ale pięknie. Wielka Rawka i mała Rawka. O nich też myślimy. No i tutaj bukowe Berdo, Kopa, Halicz. Zobaczcie, jak to wygląda. I tam puch. Pięknie. No i tutaj jeszcze ostatni rzut, ale tarnicy nie widać. Tak to się prezentuje. Fajnie widać te chmurki, tak jak się unoszą. No cudo. Jak będziecie w Mucznie, to na pewno tutaj wchodźcie. 25 minut na górę i potem chwila zmęczenia, ale radość jest nie do opisania. Trzymajcie się.
Ja już się w sumie będę z wami żegnał, bo tamtą drogę w dół już widzieliście. Więc dzięki za ten odcinek. Widzimy się już wkrótce w kolejnym, więc do zobaczenia. Razem z Izą wam tutaj pomachamy. Krzysiu pomalutku wchodzi. Trzymajcie się. Mua, pa.